Cześć serem, dzisiaj będę omawiał numer zestawu 31209 2099 klocków The Amazing Spider Man obrazek. Fajnie to będzie wyglądało, powiem Wam tak. Bo ja to już zbudowałem i tutaj widzicie już z tyłu. Ale musicie poczekać na Timelapse. To jest Timelapse. It's time for the meaning. Now we show we're coming to win. Jak widzicie, ramkę mam skończoną, znaczy No i teraz pójdziemy na trudniejszy level, czyli wypełnić tą ramkę całą. I trzecia część to Spider-Man ogólnie. Find It's time for the meaning. Now we show we're coming. Find the real, find the real me. So let's go. This is the feeling. Cause you know, oh, it's our for the meaning. Now we show, we're coming to win it. Find the real, find the real me, so let's go, is the feeling, cause you know, it's time for the meaning, now we show, we're coming and winning. Find the real Find the real me So let's go Seize the feeling Cause you know It's time for me. meaning now we show. We're coming. Find the real, find the real me. So let's go. This is a feeling. Cause you know, oh, it's I thought the meaning. Now we show, we're coming to win No to Spider-Man już skończony. Jak widzicie, fajnie to wygląda ogólnie. Nie no, komiksowo widzicie The Amazing Spider-Man napis. Dużo pająków, no sieć oczywiście jest. I teraz jeszcze palce się ruszają dodatkowo. Głowa też ogólnie. No i ma jeszcze pająka z no i ogólnie teraz to jest w moim pokoju, ale jeszcze ogólny cień tu jest w, e, w spejdlemenie, bo tak czarny, niebieski, czerwony połączony z, oczywiście z klasycznym strojem tu jest fajnie. Look, e, pająki, dużo pająków tu jest i ogólnie tych e, zielonych płytek. No, a jeszcze głowa tak niestabilna, ale udało mi się przyczepić. Ale no i jak widzicie, no. Eee, eee, muszę Can teraz to me? jakoś powiesić. Eee, I jeszcze zapomniałem dodać, że ten zestaw ma lektora. Ogólnie, jak chcecie sobie posłuchać, przy okazji, jak budujecie to, to. No, polecam. To. No, jak widzicie, teraz to jest na mojej ścianie. Bardzo mi się to podoba. Prosto I no, nie wiem, co jeszcze dodać. Z bo mi to zajęło 8, godzin. No, to dobra. So teraz